No hej, hej, cześć widzowie, z tej strony Pucior. Dzisiaj zagramy w grę w Robloxa Pet Simulator X. I mam bardzo najsilniejsze zwierzęta, jakie mi się udało zdobnąć. I właśnie dzisiaj będzie Pet Simulator X, tak jak dalej. Zaraz pójdziemy właśnie... Ja bardzo bym chciała, żebyście mnie zasubskrybowali. Nie wiem, nie wiem właśnie, co to jest. Jakieś takie coś, jakaś nowość się tu pojawiła. Ale zanim do tego pójdę, to zostawiajcie dla mnie lajka, subskrypcję, jeżeli się ten film spodoba. Jeżeli ci się ten film spodoba do końca, to wtedy możesz y, sojkować ten film i tak dalej. O, to czekaj, to jakieś tutaj coś takiego. Widzicie, jak właśnie, jak tutaj szybko właśnie się zdobywa? Czekaj, zaraz zobaczcie lepiej. Widzowie, widzicie? Patrz. No ale tu się chyba jedno nawet zwierzę przyda. Nagrywa się. Tak. Dobra widzowie, idę tam sprawdzić, co to tam jest. Bardzo bym chciała, żebyście mnie zasubskrybowali i tak dalej. Piszcie tam, te... Powiedziałam, że pisaliście mi czasem w komentarzach ok. Znaczy, żebyście dali, że chcecie dać subskrypcję dla mnie. Możecie pisać na przykład o Robloxie coś. Nie tylko to samo ok, ale ok to jest spoko komentarz, tylko po prostu widziałam nieraz taki, taki komentarz, słuchajcie, no i tak dalej, ale, ale to jest dość fajny komentarz, no, no, podoba mi się. Dobra, no dobra, nieważne, już, dobra, wam już nie przedłużam, więc idziemy tutaj sprawdzić, co to jest. O Jezu, jak mnie wywaliło. Gdzie ja jestem? W jakimś takim tym. Gdzie ja jestem? Ty, widzicie to? Ej, jak wysoko skaczę! Mogę kupić. Mhm. No ja nie mogę, patrz. Widzicie? A! To może to jest raczej dla mnie, patrz. Ile to kosztuje? Ej, gościu, zasłaniasz mnie, ja nie widzę, ile to kosztuje. Ach. To jest jakieś takie, zobaczcie lepiej. Ale wysoko skacze, widzicie? To jest jakieś podskakiwanie właśnie, zobacz. Ale patrz, jak zdobywam.
Widzowie, dobra, właśnie tutaj teraz pozdobyłam sobie takie... Jakie wielkie! Jak wysoko skacze, <laughs> ale mi się to spodobało. A, to mój pies. Mój pies zeszedł. Słuchajcie. Mój pies tutaj, Wika. Ech, mój pies Wika właśnie zeszła tutaj. Boże, ktoś tam rozwala. Yy, mój pies Wika zeszła z łóżka właśnie. Jezu, jak one zdobywają. To ja nie mogę sobie nic powiedzieć. Nie, dobra, zaraz wam powiem, bo oni przeszkadzają w mówieniu. Myślę, że tak już nie będę przedłużać. Co to? Ej, zaraz, co to? E, co to się pojawiło? Oh my gosh! Co się stało? Popatrzcie. Ale mam takie... Ty, popatrzcie, ile ma tu siły. Czekaj, muszę to zdjąć i włożę jego. Czekajcie. Czekaj, włożę jego. No. Aha, no, ale jak zdobnę sobie lepiej, to wtedy. Boże, one to zdobywają, słuchajcie. O. Słuchajcie, widzowie. Słuchajcie, widzowie, to jest jakaś nowość. Nowość się pojawiła, jakaś taka, że już w pudełkach są jakieś tutaj te. Widzicie? Kto ma taki silnych petów tutaj, widzicie? O. No mam te monety. Matko, ile mam tutaj tego. Yy, dobra. Dobra, skoczę sobie tutaj do góry, mogę? O, troszkę właśnie mi się udaje, ale czekaj. O, udało mi się. Idę do samej góry sprawdzić, czy coś tutaj jest.
Ja już to grę gram kilka razy, ale nie pamiętam ile dokładnie. Jak pierwszy raz w tą grę grałam, to miałam takie bardzo słabe pety, słuchajcie. Ale teraz już mamy bardzo silne. Bardzo miałam słabe. Niestety. Zaraz, coś tu jest? Nie, jednak nie. Tutaj nic nie ma takiego, także muszę jednak tutaj pozdobywać te, te. Tutaj pozdobywać te pudełka. Ale mi szybko, ale mi to szybko rozwalają, popatrzcie. Pójdę sobie może kupić jakiegoś nowego peta, także idę na dół. Ale też pozwalam to wszystko. Co my tu mamy? Wow! O, tutaj miga, to znaczy, że jest nowy. Czekaj, usunę lepiej tam te niepotrzebne właśnie, bo mam za dużo ich. A ja mam bardzo silne, więc, ale usunę te właśnie resztę, ale troszeczkę właśnie zostanie, o. Chociaż tyle zostanie. O, co to? O, mogę tobie pokupować. Aha. To się jednak przyda tyle, tyle, tyle właśnie, żeby zrobić. Albo dobra, teraz się teleportuję się do tego. O. Bo hałasuje się tu strasznie. O, idę teraz tutaj porozwalać te monety. Ja nie mogę, ile mam kasy. Dopiero co tutaj kiedyś się pojawiłam, a tu już właśnie mam miliardów właśnie, czy coś, czy ja ileś tam, nie wiem. Dobra. Ja mam teraz bardzo silne pety, więc chodźmy pozdobywać te monety tutaj. Mój komputer był kiedyś czyszczony, ale... I... No. I tak dalej. Ale... Dobra, teraz właśnie... O ja. Dobra. O ja nie mogę. Popatrzcie, nawet mogę już sobie kupić kolejną ten, kolejne przejście.
A co to jest? Skrzynia kolejna. Ale to może kupię później albo następnym razem. Kupię sobie na kolejność. Patrz! O! Zobaczcie! Zaraz, co to jest? Ale to nic nie... Tutaj nic ten. Co to jest? Co to za jakaś kraina trochę dziwna jakaś taka? Ale zaraz, co to tam jest? Ja nie mogę, ale śmiesznie wygląda to wszystko. Bo niektóre osoby mi piszą w komentarzach cały czas ok, więc możecie pisać tak, nie tak aż ciągle, cały czas ok, bo to ja to widzę właśnie. I możecie to pisać, możecie pisać jakieś tam, jakieś tam komentarze, ale no, na przykład jeżeli ci się ta gra podoba, to możesz, a jeżeli lubisz tą grę, chociaż niektóre osoby, nie, ale niestety niektórym, niektórym graczom, jak grają w Robloxa, niektórych osobom mogą się ta gra nudzić. Niektóre je, ale jest popularna, tylko niektórych osobów mogą, może się ta gra nudzić, a więc, a mi się tak nie nudzi, jest ona fajna dość dla mnie. No, a niektórych osobom mogą się niestety nudzić. I bardzo rzadko mogą w to grać, ale... A mi się nudzi na przykład Adopt Me. Adopt Me jest bardzo nudną grą, ale popularną, bo nic tam nie ma ciekawego. Aha. Bo mogę mi to chyba znudziło wielu osób, niestety. Bo nic tam się ciekawego nie robi. Nie ma nic tam ciekawego. Dobra, już nie przedłużam. Zacz- Dobra, zbieramy te monety i, i może coś tam kupimy może, czy coś. A patrzcie, nawet jak to dopiero co kupiłam, to już dużo pieniążków. A to już to wszystko rozwala się i tak dalej.
Ale po prostu dobra, nie będę już wam tak przedłużać ciągle, bo nie chcę, żeby tak za długo ten film trwał przez to, trwał przez to, jak tak długo mówię coś. Mamy diamenty? O, mamy dziewięć milionów. I a gdzie ja jestem? Tu. Poczekajcie. Mhm. Mhm. Bo teleportuję się gdzieś. Co to jest? Oj, o mat, o matko. O, mogę tutaj wykupić właśnie. Yy. Mogę się tutaj odteleportować. Zobaczcie. Yy. O, popatrzcie. A gdzie jest ta skrzynia? A, tu jest. Zobaczcie, jak szybko ją rozwalę. O! Patrzcie, ile monet dostanę. Widzicie, ile monet dostałam przez tą skrzynię? Bardzo dużo. <sighs> Ale przepraszam was, widzowie, że, że tak trochę długo mogłam nie, że, że tak długo mogłam nie troszkę nie nagrywać Robloxa, bo nie masz, no czasem nie mam czasu, no. To wszystko przez pracę, no. Jak mam tyle pracy, to raczej nie dam rady tak nagrywać. Ale mogę mieć troszkę czasu, dlatego myślę, że coś nagram. Właściwie bardzo bym chciała coś nagrać, ale czasami nagrywam coś tam, jakieś tam filmy. Jakieś tam różne gry lubię nagrywać. Jak komputer mi, mój dopiero był czyszczony, to nawet nie miałam co nagrywać. Musiałam mojego tatę zawołać, żeby coś tam zrobił, zainstalował, to i mam. Teraz już mam co nagrywać. No, tylko to chciałam powiedzieć i tyle. I koniec już tego tematu, bo już cały czas wam przedłużam, słuchajcie. I już wystarczy. Już cały czas gadam i gadam i gadam. Więc wracajmy do gry już i będę tam mówić o grze. O! Ja nie mogę. Ja nie mogę. O, mamy tu kolejny prezencik. Jezus Maria, ile monet. Pójdę tam sobie. Mhm. Teraz jestem przy takich monetach.
A na końcu, a, a później może znowu pójdę do takich, takich do tych bloków, właśnie będę rozwalać, żeby coś tam nowego może kupić, albo nie wiem, coś tam nowego. Mam tu wszystkie już teleporty odblokowane. A co to takie za kłódką? Zaraz idę to sprawdzić. Mogę ku... A, zamknięte. Zamknięte. Nie da się wejść. Może nie można. Pójdę do tego portalu i sobie tam porozwalam monety. No i tak dalej. O, to skrzynię pójdę rozwalić. Przepraszam. Mm-hmm. A co to? Aha. Nie wiem, jaki będzie następny odcinek kiedyś, jak będę mieć czas i chcieć coś nagrać. Nie wiem, Prison jakieś tam o więzieniach, nie wiem o co chodzi. Nie wiem, na razie zupełnie. Jak będę mieć pomysły na jakieś inne gry, to wtedy. A czasem też lubię ob... Może kiedyś będę też nagrała obby jakieś czy coś, albo zobaczymy, jakie tam będziemy mieć pomysły w jakiejś grze, jak będę mieć czas. Czekajcie. Ale popatrzcie. Ja to wszystko rozwalam. No, chodź tu, skrzynko. Czeka tutaj. Czeka, ale botk tutaj. O! Dzięki za monety. Spadnie? Chyba spadnie zaraz. No, spadło. I tak się to pojawia. Pójdę do innego portala. Hmm, jakiego tutaj? Do tego. Ale ładnie tu, popatrzcie. To jest jakaś wiosna? Chyba to jest wiosna, popatrzcie. Może wiosna tak wygląda, takie kwiaty tutaj jakieś są. Wszystko różowo. Chyba to wiosna może na pewno jest. Okej. A co to? Kolejne mamy tu coś takiego. Na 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 na.
Ja nie mogę, patrzcie, ile tutaj leci. Popatrzcie. Jezu, ile monet mi tu latuje. Uciekam stąd. <laughs> Jezus Maria, popatrzcie. O, tyle. Idę zbierać to. Idę pozbierać te monety. Teleportuję się do tych klocków albo coś. Albo do tych klocków. Dobra, teleportuję się teraz do takich klocków. Idę do tych klocków teraz sobie porozwalać. I może i na razie kończę, i na razie kończę nagrywać może czy coś. Albo zobaczymy. Bo zobaczymy i ja chcę jeszcze tak troszeczkę nagrywać. I tak dalej. Popatrzcie. Wracam do tych klocków. Do tych klocków, klocków, klocków. Boże, co ty robisz? Nie mogę tego rozwalać. Nie.
Hmm, jeszcze tutaj porozwalam. Idę tu. Kupię sobie. E, zaraz, czemu tutaj nic nie ma? Gdzie są monety? O, są, lecą już teraz. A co to jest? A, takie sprzedanie to jest? Co to jest? No tak, sprzedanie. Ale teraz, ale ja mam teraz zwykłe pety. Czyli teraz ja nagrywam, nie, teraz mi tutaj proszę na razie tutaj nie przeszkadzać. Mhm. Ech, no dobra. Poczekaj, tylko jeszcze... Dobra, jeszcze tylko to rozwalę. Pozbieram jeszcze, tylko jeszcze pozbieram monety. Ech, no dobra widzowie, na razie kończę nagrywać, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To zajkujcie mój filmik, dajcie subskrypcję. Możecie pisać i inne komentarze jakieś takie fajne, proszę. No, jakieś takie fajne poproszę. Albo coś zostawię i fajnie by było, gdybyście zostawili, zostawili dla mnie lajka. Jakby było więcej wyświetleń, to proszę, zostawiajcie dla mnie lajka, jeżeli ci się ten film podoba, spodobał ci się. No ja już tutaj kończę nagrywać, także, także żegna się Alabot, żegna się też Pucior, także na razie, pa.